Wyścig rowerowy,
Cztery, trzy, dwa, jeden, start!
I wystartowali. Pierwsza impreza Żarowskich Biegów Strefowych dwa tysiące szesnaście. Jest tam bardzo miło. Trzymajcie się bezpiecznie na trasie.
Uwaga, uwaga.
Czekamy, czekamy na was z niecierpliwością na mecie.
Brawo, brawo.
Super, jesteście wielcy.
marsz Nordic Walking,
Poszli, poszli, kijkarze już na trasie.
No ruszyli, ruszyli, mocno, duże brawa, duże brawa.
Przywitamy ich gorącymi brawami. Brawo, brawo, jesteście wielcy. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Naprawdę super. Już te skoki coraz lepsze były tutaj. Rowerzyści nie mieli za bardzo jak się wykazać, rowery musieli się przychodzić najmłodsi.
Przedstawiciele naszego sponsora oczywiście są też z nami.
biegi dla najmłodszych, bieg na pięć kilometrów i w końcu rywalizacja na dystansie dziesięciu kilometrów. W taki sposób sportowcy z całej Polski uczcili jubileusz Żarowskiej Podstrefy Ekonomicznej Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Invest Park.
I wystartowały Żarowskie Biegi Strefowe dwa tysiące szesnaście.
Otwarte.
Czekamy na was na mecie. Super, jesteście wielcy.
Czekamy na mecie, słuchaj. Super. Dziękujemy już teraz. No niektórzy nie mogą ruszyć, nie mogą ruszyć. No ciasno tutaj jest, ale spokojnie, spokojnie, zaraz się będzie coraz szerzej.
Najważniejsze, że jesteście. Po raz pierwszy organizujemy, obchodząc jubileusz piętnastolecia Specjalnej Strefy Ekonomicznej, taką formę ruchu. Dlaczego to podkreślam? Bo przed pięciu laty też zainicjowaliśmy coś nowego w Żarowie. Wtedy były to zawody dziecięce i co roku są one aktywowane. Zawody dziecięce w judo. Piękny turniej, który z okazji kolejnych rocznic przypadających na utworzenie w naszym Żarowie takiego centrum technologicznego, centrum biznesowego powstających po kolei zakładów. W każdym razie chwyciło, co roku jest. Dlaczego o tym mówię? Bo mam nadzieję, że tym piętnastoleciem zainicjujemy coś, co co roku będzie się odbywało. W większej formie, mniejszej, zobaczymy.
Wśród uczestników żarowskich biegów strefowych nie zabrakło także doświadczonych zawodników, którzy biegają w maratonach, ale także początkujących biegaczy.
No wczoraj piątkę u nas w Wałbrzychu biegałem, no i dzisiaj tu przyjechałem, dychę e, przebiegnę. No tam e, To, to nie przebiegnę, przeczłapię po prostu, bo, bo już nie te lata. Dobre samopoczucie, już dwieście, dwieście trzynaście maratonów. To jest jedyny na Dolnym Śląsku, trzydzieści setek, czyli na, na sto kilometrów. Siedem razy w Szwajcarii, no i tu po Polsce, no i w Czechach. No także
A w Żarowie pierwszy raz.
w Żarowie pierwszy raz i chyba nie ostatni.
Ja jestem biegaczem i rowerzystą. Mam osiemnaście półmaratonów i cztery maratony tutaj, jako emeryt. Na dzisiaj, ja bym był chory i na wózku, to by mnie tu przywieźli i ja bym na wózku też jechał, bo siedzieć w domu teraz, ludzie.
A skąd taka pasja u pana?
No mam, mam to po ojcu. Tak, no i się cieszę, że tutaj oczywiście teraz będę biegł na dziesięć kilometrów, tu mam numer tego, no i takie coś, no.
Sport to zdrowie, nie?
Tak, tak. Sport daje ci siłę i zdrowie, radość i wypoczynek, pomaga w pracy i nauce. Tak mówiłem do Joli, do Joli Kumor, co będzie trenowała fajtka.
Nie zawiedli również pracownicy firm z Żarowskiej Podstrefy Ekonomicznej, którzy godnie reprezentowali swoje zakłady oraz przedstawicieli innych przedsiębiorstw. Do mety dotarło w sumie dwieście pięćdziesięciu dziewięciu biegaczy.
Chciałabym, żeby to było powtarzane kilkakrotnie, nie tylko raz.
Oby częściej, oby częściej.
Sport to zdrowie.
Tak.
I tym
W umiarku, w umiarku. Ten, kto nie może, no to tak pomału, pomału, nie szybko. Pomału.
Ale warto, warto, bo jest satysfakcja, że się w ogóle do mety dobiegnie. To jest najważniejsze.
Organizacja bardzo dobra, e, punkty nawadniające były bardzo często super. Trasa niezbyt e, łatwa może, ale, ale było super.
Bardzo ciężko, dwa podbiegi po trasie zrobiły swoje. Tak czy siak impreza mega udana. Zapraszamy w przyszłym roku na pewno, jeśli będzie, to pobiegnę i zapraszam wszystkich, którzy to oglądają, bo to jest świetna impreza. A przy okazji zapraszamy na nasze przejazdy rowerowe Rowerowego Żarowa. Tam jest baner, możemy zrobić przebitkę.
Jaki dzisiaj dystans pokonany?
No dyszka, dyszka, nie? Dyszka. Nie ma, nie ma miękkiej gry, dyszka. My w rowerowym Żarowie wiemy to od dawna. Jeździmy na rowerach, staramy się ściągać jak najwięcej ludzi. Również dzieciaki, to jest dla nas bardzo ważne, żeby dzieciaki poprzez sport rozwijały się i, i sportowo, fizycznie, intelektualnie, żeby rodziny razem spędzały czas, to jest dla nas bardzo ważne. A jeśli chodzi o bieganie, to jest moja przyjemność, mój fan, dobrze się czuję, nie mam nadwagi, wszystko jest super. Wczoraj mieliśmy bardzo udaną kolejną edycję, drugie już rodzinne potyczki rowerowe. Wzięło udział około osiemdziesiąt osób, dwadzieścia zespołów rodzinnych biły się o główne nagrody, które w tym roku były niemałe, bo za pierwsze miejsce było dziewięćset złotych, talon do sklepu rowerowego, także fajne nagrody, wszyscy dostali coś na pocieszenie, ci, którzy przyjechali później.
A, ale, ale nie o to chodzi, chodziło o super zabawę i e, wszyscy spędzili bardzo miło czas, więc, e, więc super zapraszamy w przyszłym roku również na naszą imprezę.
Ciekawa trasa, organizatorzy się popisali. Przede wszystkim na siódmym kilometrze trasa daje w kość, bo ten podbieg jest dość długi i, i to trzeba jednak mieć trochę siły, żeby tam wbiec.
Czy taka, taki bieg dziesięć kilometrów daje, e, daje taki, taki e, satysfakcję ukończenie tego biegu?
Zdecydowanie. Dziesiątka to jest taki bieg, że przynajmniej dla mnie, że jak już dobiegam na metę, to już jest taki e, limit moich możliwości i, i ten, i staram się wykrzesać z siebie ostatnie siłę. E, planuję też półmaraton, ale to jeszcze w dalszym perspektywie.
A pamiętasz swój czas? Możesz się swoim czasem pochwalić?
E, mój czas, z tego co pamiętam, był czterdzieści sześć minut czterdzieści sekund, coś koło tego.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Kolega słabo pobiegł, był pierwszy, miał czterdzieści dwie minuty, miał mieć poniżej czterdziestu, tak? Ale tak poza tym to było bardzo dobrze.
Kondycja dopisuje?
Tak, tak, kondycja jest super, tak, koledzy też. Mieliśmy zawody, tak, i wygrałem, to bardzo dobre zawody.
Impreza przyniosła sporo emocji, nie tylko uczestnikom, ale także licznie zgromadzonym kibicom, którzy żywiołowo dopingowali swoich faworytów.
Już na mecie Wojciech Dudkiewicz swoją córką Kają.
No właśnie, tutaj też brawo organizatora. Tym bardziej z córeczką, córeczka w koszulce. Cieszymy się.
Żarowskie biegi strefowe obfitowały w wiele imprez towarzyszących. Już o godzinie dziesiątej na trasę pięciu kilometrów wyruszyli rowerzyści, a chwilę później swój udział zaakcentowali uczestnicy Nordic Walking.
Było fajnie, towarzystwo przyjemne.
Promować, trochę przedstawiać cały czas ten pokrzywniarz.
Także impreza bardzo fajna, oby tak było co roku, powtarzała się i super.
Żarów hej, Żarów hej, hej, hej. Trzema skokami.
Na mecie każdy z uczestników otrzymał bandamkę z logotypem Żarowskich Biegów Strefowych. Organizatorzy zadbali też o najmłodszych uczestników. Wszyscy chętni mogli spróbować swoich sił, biorąc udział w biegach dla dzieci i młodzieży. Wspólną rozgrzewkę poprowadziła Zuzanna Urbanik z niesamowitą grupą dzieci. Wśród uczestników biegu na dystansie dziesięciu kilometrów oraz pięciu kilometrów rozlosowano nagrody. Pod czujnym okiem Miłosza Habera swoje umiejętności zaprezentowali młodzi judocy z U K S Judoka Imbramowice. W pakiecie startowym dla uczestników dziesięciu i pięciu kilometrów znajdowała się między innymi okolicznościowa koszulka sportowa. Impreza odbyła się pod honorowym patronatem ambasadora Japonii w Polsce. Współorganizatorem zawodów była Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna Invest-Park.